Suma n początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego an wyraża się wzorem Sn równe 4n plus n kwadrat, gdzie n należy do zbioru liczb naturalnych dodatnich. Wyznacz podpunkt A pierwszy wyraz i różnicę tego ciągu. Zapamiętaj, jeżeli masz wzór na sumę Sn i chcesz policzyć S1, to S1 to jest wartość wyrazu pierwszego. Zatem S1 korzystam z mojego wzoru podanego w zadaniu. 4 razy 1 dodać 1 kwadrat. To mamy 4 dodać 1, a to jest 5. Zatem wyraz pierwszy tego ciągu wynosi 5. Chcemy znaleźć różnicę tego ciągu. Spróbuj policzyć sumę S2. S2 to za n daje dwójkę. 4 razy 2 plus 2 kwadrat. Kolejność wykonywania działań, mnożenie, dodać potęgowanie. To 12. Co powiesz o sumie S2? Przecież suma S2 to inaczej S1 dodać, który wyraz? Drugi. Zatem wszystko tutaj mamy, bo S1 wiemy ile jest, S2 wyliczyliśmy. Możemy wyliczyć A2. Zatem za S2 daję 12, za S1 daję 5, dodać moje A2. Stąd A2 to 12 minus 5, inaczej 7. W jakim celu warto wyliczyć A2? Żeby wyznaczyć różnicę naszego ciągu, bo różnica to będzie wyraz drugi odjąć wyraz pierwszy. Wyraz drugi mamy tutaj. Wyraz pierwszy wyliczyliśmy wcześniej, zatem różnica naszego ciągu wynosi 2. Do tej części mamy już odpowiedź. Wyraz pierwszy jest równy 5, różnica tego ciągu jest równa 2. Wyznacz ogólny wyraz tego ciągu. Zatem chcemy ogólny wyraz AN, to wyraz pierwszy dodać n minus 1 przemnożone przez różnicę naszego ciągu. Dwójka mnoży nawias, zatem wzór ogólny to 2n minus 2. Teraz redukcja wyrazów podobnych. Wzór ogólny 2n dodać 3. Tak wygląda ogólny wzór naszego ciągu. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.